Godzina 11, Kolejny dzień w Singapurze. Jeśli wyglądam na zmęczonego, no to jestem, bo nie pospałem. Niestety Indian Club działał do późna i nie mogłem za bardzo pospać. Ale przynajmniej obejrzałem serial limeczk. Teraz się pokręcę trochę po Little India. Idę zobaczyć jedną świątynię. Co jest niedaleko. A później idę spróbować lakse. Patrzcie, jakie te obrazy na ulicach. <grymne> I wszędzie fryzjer na każdym kroku. Za siódemkę. Chyba w Malezji się obetnę, bo tam podejrzewam, będzie jeszcze większa cebula. Ciekawy mural. A architektura, no tak jak podobna trochę w, jak w Chinatown Więc tam to Chinatown było takie trochę nie do, niezbyt prawdziwe Ale Little India na pewno jest prawdziwa Szczególnie, że tutaj tyle no, ludzi z Indii Można się obkupić, przyprawy, piękne rzeczy jak ktoś chce No i można spróbować prawdziwe jedzenie I można kupić też na przykład Sari, jak ktoś chce. Dotarłem właśnie do świątyni, o której wspominałem. Właśnie odbywają się jakieś rytuały tutaj. Gatów. Czy tak to wygląda z zewnątrz? ich wieżyczki tutaj. Pełne bóstw, no i dużo ludzi w środku. Trzeba zdjąć buty, żeby wejść. No, i jak widać, zostawiają nawet po prostu na chodniku. Niedziela, prawie dwunasta. Ludzież tutaj sobie piwkują. Idę teraz taką boczną uliczką, bardziej wygląda jakieś tyły tych wszystkich restauracji, żeby nie było, że w Singapurze to. Same piękne ulice. No nawet szczur tutaj jakiś w, w, wszedł teraz do kanału, no więc to nie jest tak, że jest tutaj idealnie, ale prawie wszędzie jest bardzo czyściutko i nic nawet brzydko nie pachnie, tylko tutaj się trochę puszeczek wala. Miałem iść na laksę do tamtego budynku, ale jest zamknięty, jest w remoncie. Do 20 maja akurat i trafiłem tutaj na taką dzielnicę Świątynia kolejna Kuanim Tonghu Cho Tempo A tam jakaś hinduska świątynia znowu i powiem wam, że tak bardziej się czuję tutaj jakby to było niż tam niż tamto co wczoraj widziałem <laughs> Także ciekawe ciekawe tutaj znalezisko przypadkowe no, a co do tego jedzenia, to znalazłem inne miejsce Akurat przy Sentosa, przy wyspie Sentosa Także zrobię tak, że pojadę sobie tam na śniadanko I od razu pojadę, zobaczę jakie tutaj mają plaże w Singapurze Będę testować autobus Numer 166 Kurde, pytanie czy ja... Nie, no na pewno dobrze jadę W tamtym kierunku Pytanie, czy da radę zapłacić kartą. Jestem już w autobusie. Zwyczajny autobus, ale zobaczymy trochę tutaj widoków. Lubię czasami sobie wsiąść w byle linię, żeby zobaczyć jak, jak wygląda miasto. Tylko, że tutaj jadę w konkretnym celu, ale przy okazji zobaczę miasto. dotarłem do centrum handlowego i idę szukać tej laksy, co tutaj wyszukałem sobie na Google Mapsach. Zobaczymy też inny wybór. proszę tea, ale soj więc coś tam jelly to nie chcę. Wow, wygląda. To bardzo ciekawe. Jest na pewno dużo wyboru. i nie wiem, czy się skończy na jednym daniu zobaczymy, czy będę nim zachwycony tutaj kaczka się kaczka czy to kurczak? kurczak się bekluje ależ dobroci no i dużo ludzi w środku Wydaje mi się, że wszystkie stoły są zajęte Więc będzie wyzwaniem znaleźć Jakieś spokojne miejsce, żeby coś znaleźć Coś sobie Ah, Język mi się plącze Będzie ciężko, żeby znaleźć spokojne miejsce, żeby sobie samemu zjeść Dotarłem Myślałem, że powinienem iść na samą górę A to okazuje się, że do piwnicy powinienem iść I tutaj jest kolejny food court Ło, mają nawet też Pięknego grilla koreańskiego. Pytanie, czy jest so eat, czy... No nie, jest 60 dolarów za 550 gram mięsa. No, ciekawe. Eee, podejrzewam, że w Malezji będą tańsze takie rzeczy. Albo w Wietnamie. Idę szukać swojej restauracji. Chłodny no jest. Misja nieudana, bo <noise> dostałem laksa spaghetti zamiast zupy. Tamta restauracja chciałem iść do niej, była zamknięta już w ogóle. Tam jakiś remont jest. No jakieś nieszczęście dzisiaj. Będę musiał jeszcze raz poszukać może później wieczorem. Teraz zadowolę się moim Laksa spaghetti. Będąc w Singapurze. Uważajcie w jakim stanie zostawiacie toaletę. Bo podobno można dostać mandat, jeśli się nie posprząta po sobie, a chodzą ludzie z tego co wyczytałem, więc... Ma być czysto w połamanku. Z tymi zakazami to pewnie trzeba trochę przymknąć oko i tak nie, nie wierzyć we wszystko. No bo wątpię, że naprawdę ktoś chodzi po kiblach i, i sprawdza. Szczególnie, że co? Miałby cię złapać za rękę i powiedzieć, czekaj, muszę sprawdzić czystość. Więc jest ich tu trochę tych zakazów z tego co czytam, ale niektóre wydają się być marsz. Na gumy do rzucia. Podobno nie można wwozić gum do rzucia w wielkich ilościach Podobno nie można nawet ich rzuć Można ewentualnie jak ma się zgodę od lekarza, w sensie jakieś tam zaświadczenie To w to jestem w stanie uwierzyć Żeby nie zaśmiecać, no ma to sens Ech, Co jeszcze z tych zakazów czytałem? Nie karmić gołębi. No nie można. Tak śmiech śmiechem, ale nie można karmić gołębi. Bo one są uznawane za, za szkodniki i nie wolno. Co do kar, jest tutaj kara śmierci w Singapurze, szczególnie za narkotyki. Także jak ktoś planuje przyjechać do Singapuru, to nie polecam się bawić takie rzeczy, no bo wtedy koniec. Kara śmierci może być wykonywana na obcokrajowcach. Mają też, kar mają też tutaj karę chłostych. I jest ona wykonywana publicznie. Ale to już za mniejsze przewinienia. Idę teraz właśnie na tą wyspę Santosa. Przeszedłem się z Bucika. Tam jest kolejka linowa. Można się nie przejechać, ale Przejazd kosztuje chyba 30 parę dolarów To nie na moją cebulę Więc idę z bucika, jest tutaj sporo atrakcji W sensie jakieś tam muzeum figur woskowych, coś tam Harry Potterland jakieś widzę te park rozrywki i jest też plaża To podobno takie miejsce do którego Singapurczycy Lubią właśnie przyjechać w weekend, no bo jest to bardzo niedaleko centrum. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Ależ piękna woda. Widać, że jest głęboko. Na kamerce chyba nie widać tego koloru, ale jest piękny turkusowy. Super, to wygląda tu w połączeniu z zielenią. Ciekaw jestem, jak będzie woda na plaży. Chociaż nie wziąłem żadnego, tak jak żadnych kąpielówek. Więc tak. Tam jest SeaWorld, Sea Aquarium, czyli jakieś ryby pewnie można podziwiać. Tutaj jest Universal Studios i wygląda na to, że no, budują tu coś ciągle. Coś nie mam szczęścia do tych miejsc, bo gdziekolwiek nie pójdę, to zawsze jest coś pozamykane albo są jakieś ograniczenia i tak to wygląda. Ludzie chcą sobie zrobić foteczki na tle Universal. Logo nie wchodzę do Universal Studios, tylko stoję przy barierce Minion Land. Jakieś inne pierdoły, podejrzewam, że to jest bardziej dla dzieci niż dla dorosłych. Mogę się mylić. No nie no, mają nawet Rises Shop. Zaraz zobaczymy, jakie ceny tutaj są. Można sobie kupić koszulkę, skarpetki, albo czekoladki, ale no ceny są na pewno wyższe niż w supermarketach z Europy. Jest też Harry Potter World. Nie ma w ogóle kolejek, mimo że jest weekend. Dziwne, mgiełka dla ożywienia, bo jest bardzo gorąco. O, ależ przyjemnie, Uo, coś pięknego. Jeszcze tak powiem, że z tym monorailem to wygląda tak, że. Jadąc z centrum handlowego na wyspę, płaci się 4 dolary za przejazd. A już jak jest się na wyspie, czyli jak na przykład przyjdzie się pieszo, czy też można przyjechać autobusem, podróż po wyspie i nawet z powrotem na główną wyspę jest za darmo. Więc tak można przycebulić przejście kawałek. Tam ile było? Z 500 metrów może. Taka ciekawa architektura. Piękna konstrukcja. I są też zadaszenia. Tam na górze jest kładko ogólne. Można iść dołem i schronić się przed słońcem. Bo naprawdę dają tej porze. Jest trzecia. A tu jest ciągle gorąco tutaj jakieś instalacje świetlne w sensie latarnie z tego co widziałem to wieczorami są właśnie jakieś tutaj też pokazy czy tam jakoś tam oświetlone bardzo ładnie tu wyspę zagospodarowali naprawdę przyjemnie tutaj można spędzić czas szczególnie dla tutaj co mieszkają w weekend sobie przyjechać piękna sprawa dotarłem nad wodę Plaża jest tam, kawałek dalej, ale słyszę stąd jakąś muzykę, więc tam raczej jest nieprzyjemnie. I druga plaża jest w tamtą stronę, tam się później przejdę. Na razie sobie tutaj ładnie pocziluję. Widać port w Singapurze, a tam piękna wysepka. Widać, że woda tam jest turkusowa. Jakieś plaże tam też są, pewnie łódką można popłynąć. Nawet na Santosy motorowcy dotarli <grywia> a ta plaża no słaba, w sensie tam muzyka głośno napierdziela, a woda jest sama w sobie taka sobie więc nie ma tej żadnej rewelacji To jest ten cały Fala One Beach O! Wow. Tutaj coś dla dzieciaków A tam plaża, nie polecam. Ale ogólnie jest trochę tej Palawan Beach Widać, że jest teraz odpływ Ale chyba jest dosyć głęboko, bo tamten ziomek tam się stoi chyba no. Nie masz takiej tragedii, gdyby nie ten hałas A tu też druga plaża i jak widać są ostrzeżenia o prądach morskich, o dużym spadku o meduzach Plaża sama w sobie. No mała dosyć. Tam jest kolejna część. Nie no. Fajnie tak mają ludzie. Mogy sobie przyjechać prosto w mieście. Cieplutka woda. Czysta ah. Singapur to piękne państwo miasto. Kolejny kawałek plaży. I od razu zanieczyszczenie dźwiękiem nie ma co tu siedzieć, bo pogoda jakoś taka się robi, że tam chmury widzę. Wracam na główną wyspę i coś tam pokombinuję. I dopiero wcześniej zauważyłem, jak wracałem z plaży, jeszcze takie darmowe shuttlebasy tutaj, który można się przemieścić z jednej... No praktycznie z jednego końca wyspy na drugim, na drugi wzdłuż w trzech wszystkich plaż, więc nie trzeba nawet chodzić, tylko można się przejechać takim meleksem za darmożkę Jeszcze co do zakazów nie można pić alkoholu w miejscach publicznych od 10.30 wieczorem do 7 rano czyli poza tymi godzinami można No tak, widziałem przecież ludzi w parku o po 11 .00. tak sobie elegancko pili browarki więc fajne, fajne prawo Teraz dopiero z platformy tego monoraila widać potęgę tego portu To no, na pewno nie jest całość, bo z tego, co czytałem, tam więcej jest tych portów Opuszczam Santosę Wracamy na główną wyspę Patrzcie ktoś to tam wisi Toż to Marcin Banot Pobija rekord świata w wiszeniu na drążku Skubany No i normalnie Dublin Bas piętrowy, tylko że ma klimę. Elegancką można sobie ustawić jak się chce dla siebie A pracę z powrotem do centrum jadę w jedno miejsce, które mówią, że jest dosyć puste niedawno przez wysokie ceny a jak pojedziemy to się dowiemy jak jest naprawdę Dotarłem i co? Chyba by ją szukali Bo restauracje pełne statki też widziałem, pływają Kursują po rzece Zaraz zobaczymy drugą stronę, ale też już widzę, że jest. Mnóstwo ludzi, także poszukali mnie. Ktoś po prostu niezłego clickbaita puścił, i tyle. Tutaj można się elegancko trochę przy sprinklerze schłodzić. A tutaj nic innego jak replika rzymskiej rzeźby. Tutaj też rękę ucina. Clark Quay Pełno turystów z tego co widzę w sumie Przynajmniej w tej knajpie No, ale tętni życiem Nie ma żadnych pustek Może chociaż Te ceny ogromne się potwierdzą Zaraz zobaczymy Dwie pinty 25 dolarów No Tutaj nie ma żadnych cen. Oh, o, hooters! Nie wiedziałem nawet, że tutaj w Singapurze mają tą restauracyjkę. A lodziwo dosyć pusto. A tutaj kolejka, żeby się wbić na prom. Po rzece. No i. Większość to białasów. Więc turyści na, napełniają tej kieszenie właścicielom. Kurde, no nie ma żadnych cen. Tutaj jakieś same napoje, chciałem restaurację znaleźć. O, Znalazłem jakąś pizzerię. Pizza 90 zł. No. 30, 25 dolarów. Margerita. Czyli 70 zł. Burgery też 70 zł. I to nie wiem, czy to nie jest jakaś sieciówka przypadkiem ta Kuba Libre. Ha, no nie wiem. Ocenę zostawię wam czy czytaniu, czy drogę jak na Singapur. Atrakcje dla żonnych adrenaliny. Tutaj taka jakby proca i wystrzela ludzi do góry. Właśnie tam widziałem na tamtej drodze przed chwilą dwie laski. Yy, fruwały. <laughs> o dziwo spokojne były. Jak na takie. ...emocje, przeciążenia No i jestem w tym samym punkcie co byłem Wczoraj po przyjściu z fortu Budynek z kolorowymi okiennicami Idę na kolację Wczesna kolacja dzisiaj A jak wszyscy To i ja sobie strzelę selfiacza Na tle tego budynku Tylko na tle tych Oto kolorowych okiennic. A ten popularny budynek to Ministerstwo Kultury i Młodzieży, no i rozwoju. A już dosłownie w centrum handlowym 5 minut spacerkiem. Można pizzę zjeść już za 20 zł. Więc w porównaniu z tamtym, no, patrzcie Ścianka wspinaczkowa w centrum handlowym. Ciekawe też rozwiązanie. I ludzie sobie elegancko trenują. Piękna sprawa. Szkoda, że boję się wysokości. Lecimy z kolacją laksa, czyli zupka kary. Z jakimś makaronem, z jajkiem, nie wiem co to jest. To też nie wiem. Za 6 dolarów, czyli 24 zł. I Thai Milk Tea. Ło, wow. ależ to będzie przepyszne. Zastanawiam się, dlaczego ono ma taki rybny posmak i zapach. A tutaj są po prostu muszle w środku. Także już zagadka rozwiązana. Bardzo dobre w smaku. Łagodne, kremowe. Curry bardzo polecam. Uu, to jedzenie to jest niesamowite. No. Wszystko co jadłem to mi bardzo smakowało. Tylko niektóre ceny mogły być trochę niższe. Kolacja zjedzona. Jestem bardzo zadowolony. Znowu przechodzę kończy już drugi raz nagrywam. I tutaj taki dźwięk. Szum. Stwierdziłem, że jest jeszcze wczesna godzina. I nie ma co wracać do hostelu. Nie miałem już też za bardzo gdzie iść. Stwierdziłem, więc, że pokręcę się pomiędzy tymi uliczkami, pomiędzy tymi budynkami, wszystkimi pięknymi, i pójdę w stronę Marina Bay. Czyli tam. Słynny budynek. Teraz akurat się schowa za drzewami, ale jest dokładnie w tamtym kierunku. I tam sobie chwilkę posiedzę. Pociluję a później skieruję się do hostelu To jest coś niespotykanego że ludzie po prostu siadają sobie na ulicy piją piwo wystarczy rozłożył sobie jakąś ceratę nawet nie wszyscy i tak sobie odpoczywają po końcu dnia fajne jest to że samochody te w miarę nowoczesne jeszcze no bo koszt posiadania samochodu to jest spory Trzeba zapłacić za samą rejestrację ponad 100 tysięcy dolarów Więc ktoś kto kupuje samochód to go stać i czyste powietrze, to się czuje więc nawet siedząc przy ulicy nie masz żadnego problemu Piękna sprawa Patrzcie na to połączenie wszędzie sensie na ten kontrast Kościół jakiś, a z tyłu wieżowiec. Jeszcze po drodze znalazłem National Gallery Singapurską i ta piękna panorama. Tutaj jakieś boiska ale tam jeszcze dalej jest park, więc pójdę sobie usiąść na trawce i porelaksuję się trochę, patrząc na te wieżowce. Przechodziłem właśnie koło tego budynku i okazuje się, że to jest były klasztor przerobiony teraz na restaurację biura, też chyba jakieś bary ha. i jakie fury poparkowane Myślę, że czas na, na krótkie podsumowanie, bo jestem już praktycznie przy swoim hostelu w Singapur Naprawdę świetne miejsce. Jeśli ktoś chciałby polecieć do Azji, ale się boi, to Singapur to właśnie, według mnie, taki piękny kraj na początek, bo jest czysto, jest bezpiecznie, jest dosyć przystępnie cenowo. Przynajmniej w porównaniu z Europą Zachodnią, dobry hotel można wynająć za 300-400 złotych za dobę. Jedzenie, tak jak mówiłem w filmikach, piękna pogoda, ciepło. Mili ludzie, w sensie mili. <laughs> nie ma niemiłych ma miłych ludzi, nie spotkałem. Tylko nie śpijcie w tym hotelu. Bo tamte dwa kluby to jest normalnie zło. Widzę, że dzisiaj są zamknięte, więc będzie dobre spanie. O, oby. To tyle. Widzimy się w następnym miejscu. Cześć.